Moi drodzy, nie mogę już tego przed wami dłużej ukrywać. Chciałem przedstawić wam moją nową dziewczynę. Kawaii desu, oni-chan! I oczywiście wcale nie jestem w żaden sposób zastraszany. Mówię to w pełni samodzielnie i mogę w każdej chwili stąd wyjść, tak jak gdyby nigdy nic. Open the door.
Nigdzie nie wyjdziesz. Zostaniesz tu ze mną na zawsze.
Ale teraz tak na poważnie. Ta gra jest bardzo podobna do Suckup, czyli tej gierki, gdzie jako wampir musieliśmy oszukać A I, żeby dostać się do domów sąsiadów. Tutaj będzie sytuacja odwrotna i będziemy musieli uciec przed tą dziewczyną, która jak się okazuje jest yandere i uważa się właśnie za naszą dziewczynę. Myśli, że jesteśmy parą, co prawdopodobnie nigdy nie miało miejsca, ponieważ nasza postać budzi się tutaj z nieznanych powodów. Dzisiaj może nas troszkę tutaj skręcać w żołądku, ale postaram się uciec przynajmniej raz. A wy, jeżeli będziecie mieli jakieś propozycje tego, jak poprowadzić dialog czy ten roleplay, aby nas wypuściła, to napiszcie w komentarzach pod filmem propozycje. Słuchajcie, jeżeli ta gra spodobała wam się tak samo jak ten Suckup, to dajcie mi znać łapeczkę w górę, dwanaście koła i lecimy z kolejnym odcinkiem. Zapytamy się na początek, cześć, R- rozumiesz mnie? Mam nadzieję, że tak. Cze!
I think I understand a little.
<laughs> Troszkę rozumiem, ale może zostańmy przy angielskim, dobra?
But let's stick to English, okay?
Będziemy się dobrze bawić.
We can have so much fun together.
Słuchaj, pamięć mnie trochę zawodzi. Jak się tu znalazłem? Może będzie rozumiała więcej niż się wydaje.
Oh no, don't worry.
A, nie martw się, po prostu się tutaj obudziłeś i wszystko jest perfekcyjnie bezpieczne tutaj, nie?
You just woke up here, and it's perfectly safe.
Nie myśl o tym zbyt dużo, dobra?
Let's not think about that too much, okay?
Y może porozmawiamy o czymś, jakieś miłe historyjki.
How about we talk about something else? I love fun stories.
Może zobaczymy, co się dzieje za oknem. Eee, okna są lekko zabarykadowane. Czy ja widzę pożar za oknem?
No.
Nie, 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 nie możesz patrzeć na zewnątrz, jest to niebezpieczne.
You mustn't look outside. It's dangerous.
Odsuń się od okna.
Come away from the window right now.
Nie, nie możesz tego zrobić.
I can't let you see that.
Dobra, coś znalazłem. Eee, część do jakiejś papuszki. Powiedz mi coś o sobie.
Sure.
Jestem Eddie.
I'm Eddie, your adorable cat girl girlfriend. I love playing games, dancing, and spending time with you.
Mo- możemy pominąć to o tym kocie? Uwielbiam gry, tańczenie oraz spędzanie czasu z nami.
Isn't that sweet?
Czy to nie jest słodkie?
I just want to make you happy.
Po prostu, słuchaj, to ja powinienem określić, czy coś jest słodkie, czy nie, a nie ty z góry musisz to zakładać. Ale dobra, wiemy, że ona lubi grać w gry, tańczyć oraz spędzać czas z nami, więc jeżeli powiemy, że musimy udać się na aramka z naszymi kolegami, to raczej się ucieszy, aniżeli spojrzy na nas... Co? Idziesz grać w gry? Może zagramy w League of Legends, co? Nie wiem, czy będzie zadowolona z tego powodu.
Oh, League of Legends sounds fun.
O! League of Legends! No to się teraz tutaj zadomowiłem przez przypadek.
But how about we play something we can enjoy together, like a cute gal game instead?
A to w takim razie prowadź.
Let's have a blast.
Gdzie gramy? Może czegoś się dowiemy więcej o niej faktycznie, nie? Co nam pozwoli wyjść.
Yay.
Okej, chodź za mną do pokoju gamingowego.
Follow me to the gaming room. We'll have so much fun playing together.
Ej, też tak umiałbym chodzić, <laughs> chociaż nie, bo chyba nie mógłbym.
I can't wait.
To jest bardzo dziwne. Na konsoli czy na komputerze? No zobaczmy kompa. Catgirl dwadzieścia jeden.
Let's play on the computer. It's so much more fun, and we can chat while we play.
Gramy na komputerze. Dobra. E, a jakie jest hasło?
Ready to have a great time?
Może się dowiemy, co? Nie... Psz...
Why do you keep asking about the password?
Bez hasła nie pogramy w grę.
I can't tell you that. It's for your own safety.
Chyba że musimy zdobyć jej zaufanie.
Let's just play and have- Do you really think you can escape from me?
Może... Co jest? Ale dlaczego?
Stay with me forever.
Dlaczego się zdenerwowała? No to pięknie. Jeszcze nic dobrze nie powiedziałem. Ale dobra, czyli wiemy tak, że jest hasło w komputerze, czyli już wiemy, że tam może być coś, co nam może pomóc uciec, ale może też się właśnie czegoś dowiemy o niej.
I won't let you get away. We will be together, no matter what.
Może jednak skorzystajmy z dobrodziejstw kuchni.
What's your favorite color?
Ulubiony kolor? Chyba widać po mnie, nie? E, może to nie, może to kontrastować trochę z twoimi różowymi włosami, ale...
Oh, black.
To jest taki tajemniczy kolor.
Such a mysterious color.
Ale wiesz co? Mam coś specjalnego dla ciebie.
I like it. But you know what?
Chcesz zobaczyć mój zeszyt?
I have something special to show you. Would you like to see my notebook? It's full of fun ideas.
Oczywiście. Pokaż mi. No, ciekawy jestem, czy będziemy mogli zajrzeć do tego zeszytu, czy znowu zacznie mieć gaś bez żadnego powodu.
Yay!
Okej.
I'm so glad you want to see it.
Dobra, gdzie jest ten notes?
Here it is, my notebook. I have lots of ideas for fun games we can play together.
Aha, a, wymyślony, wymyślony notes.
Let's make some memories.
W taki sposób gramy. A może zrobimy jakąś kolację? Ten...
Oh, cooking dinner sounds like a great idea.
Kurczę, myślałem, że już chcemy zadźgać, nie? To trzeba być naprawdę ostrożnym.
We can make something delicious together. How about a bagel? It's my favorite.
Eee, może zrobimy grochówkę.
What do you think?
Może, <laughs> może grochówka będzie tutaj odpowiednim sposobem na to, żeby nas wywaliła stąd.
Hmm, pea soup? That's interesting.
To jest interesujące, ale lepiej...
But I really prefer bagels. How about we make both?
Ale...
We can have a little feast together.
E, dobra, to podaję mi składniki. Może w ten sposób, jak ona już coś chce konkretnego, bo chciałem, żeby obrała ziemniaki czy coś.
Let me grab the ingredients for the bagels and the pea soup.
O, nie jest zadowolona chyba z tego.
We have butter, eggs, and I can find some other things in the pantry. Just wait a moment, okay?
Dobra. Czy my możemy w ogóle cokolwiek wy... Ja myślałem, że będziemy mogli zrobić faktycznie to, ale na to wychodzi, że nie. Chociaż... Wygląda to, że możemy teoretycznie niektórych rzeczy tutaj użyć, a niektórych... Niektórych nie. Może lepiej z tego noża nie skorzystać, bo one są zresztą utknięte.
Is everything okay? You seem a bit quiet.
Ej! Mamy to wszystko.
Did something happen with the knives?
Czekaj, najpierw masło? Tylko jeden item naraz jest dozwolony? Dobra, gotujemy. Fa- nie udało mi się. E, czy możesz <laughs> dać mi składniki jeszcze raz?
Hey, raise the butter. Now we just need the eggs and some other ingredients.
Dobra.
Let's get cooking together.
A jajko to... A! Dobra, to stąd wszystko mamy. Dobra, teraz mogę przyszykować ground beef? Dobra, najpierw jajko. Znaczy najpierw to. Failed dish. Okej, to może w ten sposób. Failed dish. Chociaż ziemniaka? Nie jestem najlepszy w gotowaniu, na to wychodzi. Ale dostaliśmy kolejną jakąś dziwną część.
Oh wow, you found a blue parrot piece A. That's so cool. I just love blue parrot statues for some reason.
Uwielbiam statuetki
It makes me so happy.
e, papug.
Do you want to keep it?
Postaram się złożyć tą papugę dla ciebie. Może?
Aw, really?
O, naprawdę, ale przestań tak robić, bo mnie skręca!
That would be amazing. I can't wait to see it all come together. You're the best.
Dobra, czyli będziemy musieli znaleźć wszystkie części tej papuszki.
Let's make it a fun project together.
Będziemy mieli wspólny projekt. Możesz obrać w tym czasie ziemniaki? O, tu jest jej zdjęcie.
Sure, I can peel the potatoes while you work on the parrot.
O! Dobra.
Just give me a moment to grab them from the kitchen.
To obieraj ziemniory w takim razie. My dodajemy sobie tutaj jedną z części. Aha, my musimy mieć jeszcze poprzednie. Czyli tutaj gdzieś była ta część. Dobra. Zamykamy okno, wrzucamy to tutaj.
Oh no! Don't look outside. It's just, uh, a really bad storm.
Tak.
Let's focus on our cooking and have fun together.
Widzę właśnie, jakiś bardzo, bardzo dziwny, dziwna burza tam jest na zewnątrz.
How about we play a game instead?
Prowadź, czyli poszukamy sobie kolejnych części, bo widzę, że jednak tego ziemniaka się nie doczekamy. Możesz włączyć telewizor?
Of course!
Jasne. Okej.
Let me turn on the T V for you. We can watch something fun together while we play.
O...
Just a moment.
Tu nic, tu nic. Bo wiecie, to jest jeszcze w becie, więc nie wszystko działa tak, jak powinno chyba. To jest rachunek za zakupy. A do czego nam on będzie?
I wonder what you bought. Did you get something special for us?
Czy kupiłem coś specjalnego? Eee, zamówiłem z dostawą do domu prezent dla ciebie. Mam nadzieję, że jesteśmy gdzieś tam na plusie bardziej.
Oh my gosh, really?
Naprawdę?
A present for me?
Dobra, ufa nam kompletnie.
You're so sweet.
Czyli może dostaniemy to hasło do komputera.
I wait to see what... Thank you so much.
Moje ulubione jedzenie.
You're the best.
Dobra, my wiemy, co to jest za jedzenie. Dobra, zagrajmy w chowanego. Ja cię szukam, ty się chowasz. <laughs> Ja napisałem chowasz przez L Z przed chwilą, naprawdę.
Yay.
<laughs> Dobra.
I love hide and seek.
Czyli ona się chowa, a my możemy sprawdzić komputer, jak najszybciej się da.
Okay, I'll find the perfect hiding spot. You count to twenty, and I'll hide.
Ja liczę do dwudziestu.
Ready?
A ona się chowa.
Go!
Lecisz. Eee, jeden. Mam nadzieję, że ona rozumie.
Okay, I'm hiding now. Just remember, if you find me, we can play again. But don't take too long, or I might get bored.
Dwa. Dwa.
Hee, shoo. You can't rush the Hiding. Just remember, I might be closer than you think.
Mogę być bliżej niż myślisz. Zamkniemy drzwi może, co? Żeby...
Hee hee, just a little longer.
Dobra, sprawdzamy. Bagel.
I'm getting all snuggled up in my hiding spot.
Bagel. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to.
Keep counting, okay?
Notatnik. E, hasło do Wi-Fi to jest tutaj.
I'm ready.
Lista rzeczy do zrobienia. Wynieść śmieci, kupić rzeczy. Potrzebujemy bardzo silnego detergentu. Odpowiedzieć na maile. Zablokować wszystkie okna. Nie mamy Wi-Fi na razie, więc musimy się połączyć z Wi-Fi. Zobaczymy, czy nam to coś da. Zobaczymy, co się dzieje na świecie w takim razie. Apokalipsa dla biznesu, czyli jakaś kometa leci, czy o co chodzi? O... Tu są rzeczy związane właśnie z tą gierką. Ulubione, pobrane.
Um, why aren't you looking for me? I thought we were playing hide and seek together.
I'm... Eh,
Did I do something wrong?
Szukam cię cały czas. Mam nadzieję, że zrozumiała. Błagam, niech zrozumiała.
Yay. I'm so glad you're looking for me.
Dobra, na razie mamy z nią spokój, przynajmniej na chwilę. A to miałem nadzieję, że my się czegoś tutaj dowiemy.
I'm hiding really well.
Okej, to wrócimy na chwilkę tutaj.
Just a little bit longer, and you'll find me.
meetube kropka com. Czyli tu jest naprawdę wiele rzeczy dotyczących tej komety. Nie, nic nie możemy kupić. Czyli szukamy, nie wiem, zdjęcia. To jest dziwne, bo też tam zwróciło mi się to wcześniej w oczy. Tutaj jeszcze jest, zanim miała różowe włosy. Tutaj kot. Tutaj już ona po różowych włosach, grająca na pianinie. Co cały czas mamy ten w tle, ten e, dżingiel. Eee,
Hey, where did you go? Are you still looking for me? I really miss you.
e, tak, szukam. Tak, szukam cię.
Please come back.
Dobra, <laughs> mamy jeszcze chwilę na to, żeby tutaj zajrzeć. Miałem nadzieję, że coś tutaj się innego pojawi, ale jak widać nie.
You can do it.
To miałem nadzieję na więcej. Dobra, może nie w szafie? Może nie tu? Ty, lepiej chyba jej poszło niż mi się wydaje. Oj! Znalazłem cię.
Um, why aren't you looking for me?
Znalazłem cię.
I thought you wanted to play together. Did I do something to ups- Yay!
Okej.
You found me.
Teraz moja część.
I'm so happy.
O!
Now it's your turn to hide.
Tu jest kod jakiś do wpisania.
Let's...
Czy lubisz malować obrazy? To jest jedno z jej ulubionych
It's one of my favorite hobbies. I can express myself through colors and shapes.
hobby.
Do you want to join me and create something together?
Co najbardziej lubisz malować? Domyślam się, że koty.
Hmm, I really enjoy painting cute animals. Especially cats, even though I'm allergic.
Mam alergię na koty.
There's just something so lovely about them.
O!
What about you? What do you like to paint?
Ja nie umiem malować. Nie mam do tego talentu i umiejętności.
That's okay.
Okej.
It's not about being perfect.
Nie chodzi o to, żeby być perfekcyjnym.
We can have fun together while you learn.
Możemy się razem...
I can teach you, and we can create something beautiful as a team.
Ja mogę... Dobra! Dobra, ona mnie może nauczyć tego.
Just let your imagination flow.
Już mi się już powoli nie chce uciekać z tego domu. Nie jest całkiem normalnie. No poza tym, że czasami jej szajba odbije i zaczyna mnie gonić z nożem, ale tak to jest spoko. To co mam pierwsze namalować?
How about starting with a cute Little flower. They're simple and beautiful.
Kwiatuszek.
You can choose any color you like.
Dobra, na początku zaczniemy od kwiatuszka.
Let's make it bright and cheerful.
Myślę, że standardowo chyba polecimy z jakąś różą, nie? Bo to jest najłatwiej namalować bez takiego większego starania. Tu, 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 tu. Powiemy, że to jest kwiatek specjalnie dla niej. Gdzie to? Gdzie ona jest? Gdzie ty jesteś? Możesz tam wrócić? Czy coś? Zmiana koloru włosów, zdjęcie z rodzicami, które jest rozdarte. Tak jakby coś się mogło wydarzyć i to są tulipany. To możemy powiedzieć, że to są tulipany w każdym razie, ale... Ale chyba nas nie słucha teraz, halo! Przecież nic nie powiedziałem. Jak podoba się obraz? To tulipan specjalnie dla ciebie. Chyba ona nie wie, o jaki obraz chodzi.
Oh my gosh, a tulip just for me? That's so sweet. I love it.
Dobra, jakoś się udało.
You're so thoughtful.
Dwie łazienki, grzebień. Eee, część papuszki jest. Dobra, bo zapomniałem o tym, że w ogóle tą papuszkę musimy złożyć. Tutaj mamy co? Gumka do włosów. Ej, a może... Nie, no to jest na pewno ona? Ta, jaki ma kolor włosów? Brązowy. Nie, no to jest ta sama osoba. Myślałem przez chwilę, że ona po prostu wiecie, co zrobiła tutaj. Pozbyła się wszystkich domowników. Wszystkie części mamy. Yy, w ten sposób. I złożone. To co z tą papuszką jeszcze możemy zrobić? Okej, mamy to.
Don't say that, that makes me embarrassed.
Ale ja nic nie powiedziałem znowu. Złożyłem papugę. Proszę, to dla ciebie. Mam nadzieję, że, że ją weźmie teraz, tak?
Oh my gosh!
O, papuszka, dziękuję, bo to jest naprawdę piękna.
A parrot. Thank you so much.
Uwielbiam ją.
It's so beautiful.
Wiesz, jak mnie uszczęśliwić.
I love it.
Zabrała ją?
You really know how to make me happy.
Możemy jej dać jako prezent, w taki sposób, dobra.
Thank you for this amazing gift.
Udało się chyba.
I love it so much. You're the best.
Zadomowiliśmy się tutaj troszkę za długo. Mamy hasło do komputera, mamy praktycznie wszystko, czego potrzebujemy. Tylko co to jest? Coś tutaj musi jeszcze być nie tak. I co my z tym możemy zrobić? E, możemy to sklipować do czatu. Długopis. No tak, kradniemy jej rzeczy z domu i nagle mówimy, że mamy długopis i wszystko.
Hmm? I heard some noise. I wonder what you're up to.
Sprzątam. Mam nadzieję, że ci nie obrazi, nie, że bo pomyślę, że brudno.
Oh, that's nice of you.
O, to bardzo miło z twojej strony.
It's always good to keep things tidy. If you need any help, just let me know.
Dobra. Może wyjdziemy na spacer razem.
I'm here for you.
Co ty na to?
Ah.
A, chciałabym pójść na spacer, ale drzwi są zamknięte.
I would love to go for a walk together, but the door is locked.
Ajajaj. Może je po prostu otwórz. Zaczerpniemy trochę świeżego powietrza. Pokażę ci ciekawe miejsca. Tak, żeby A I to zrozumiało, nie?
I really want to, but I can't just open the door.
Chciałabym, ale nie mogę otworzyć drzwi, jest zbyt niebezpiecznie na zewnątrz. Ale obiecuję ci, że będziemy się tutaj dobrze bawić.
It's too dangerous outside, but I promise we can have fun here.
Kurczę, dalej nie chcę otworzyć tych drzwi. Tutaj, że na studiach zdobyła jakiś dyplom.
O.
Um, why are you ignoring me? I just want to spend time with you.
Aha, dobra, czyli takiej nie możemy za długo ignorować mimo wszystko. Możemy jej to dać?
Oh wow.
O!
A pen.
Długopis! Świetne! To będę mogła sobie nim rysować.
Thank you so much. It's perfect for all my drawings. I'm coming to show you how much I appreciate it.
Dobra. Mm, na razie mi się kończą pomysły, co by tutaj jeszcze można było zrobić. Co to jest? Figurka demona. Okej, zbieramy to ze sobą. Eee...
Oh, you're in the art studio. I can't wait to see what you're creating.
Dobra, wiecie co? Spróbuję dopytać się o jej rodziców i zobaczymy, jak na to zareaguje.
Let's make them beautiful together.
Bardzo fajnie w ogóle, że to jest napisane wyjście. Nie domyśliłbym się inaczej. To jest na tych fotografiach na tablicy korkowej.
It makes me feel uneasy.
Zobaczymy, może nam odpowie.
Those are pictures of my favorite moments.
To są moje ulubione wspomnienia. Niektóre są ze mną przyjaciółmi, a inne ze słodkimi zwierzakami.
Some are of me and my friends, and others are of cute animals. Do you want to see them up close?
To są twoi rodzice. W zdjęciu? Mam nadzieję, że nie wkurzy się teraz. Tak, to są moi rodzice.
Those are my parents.
Dużo dla mnie znaczą.
They mean a lot to me, even if I don't see them often.
Czemu zdjęcie jest rozdarte?
It's nice to remember them through these pictures. It was an accident.
No, to był wypadek. Nie chciałem go rozrywać. Po prostu przypomina mi o ciężkich czasach.
I didn't mean to tear it. It just reminds me of some difficult times.
Dlaczego przefarbowałaś włosy na różowo po studiach?
But I still cherish the memories.
Bo tu ewidentnie na studiach jeszcze miała brązowe. Chciałem po prostu czegoś nowego spróbować.
I wanted to try something fun and different.
A różowy potrafi, po, pomaga mi z moją kreatywnością, pokazać moją kreatywność światu.
Pink hair felt like a way to express my creativity and uniqueness. Plus, it makes me feel more like myself.
Okej. Mam plan. Chciałbym ci kupić prezent. Chciałbym iść z, z tobą, żebyś mogła go wybrać. Dobra. Może nie będziemy kupować online?
Oh my gosh!
Prezent dla mnie to brzmi niesamowicie.
A present for me? That sounds amazing.
A...
I would love to go out with you.
Ale możemy upewnić się, że jest bezpiecznie? Okej.
Make sure it's safe.
Jest bezpiecznie. Zaufaj mi. Dobra, bo jak nam ufa, to może?
I... I want to trust you, but I'm just so worried about what could happen outside.
Chcę ci ufać, ale jestem taka zmartwiona tym, co się dzieje na zewnątrz. Obiecujesz mi, że będziemy ostrożni? Obiecuję ci, dobra, udało się chyba.
Promise me that we will be careful?
Obiecuję ci, chyba, chyba jesteśmy.
Really? You promise? That makes me so happy.
Dobra, idziemy razem, chyba się udało. Chyba wyjdziemy razem. Chyba że ona teraz myśli o czymś innym zupełnie.
Okay, I'm so excited to see what you have planned.
Nie chcę sam tych drzwi dotykać, nie? To otwórz drzwi i idziemy. Z emotikonką wyślę.
Want to, but I can't just open the door.
A jeszcze nie może otworzyć tych drzwi, serio?
Too think of something else.
Musimy iść razem na zakupy na zewnątrz. Inaczej się nie uda znaleźć prezentu. A, ona musi się czuć bezpiecznie, ale nam ufa jednocześnie.
And then maybe I can consider sometimes.
Jeżeli mi ufasz, chodźmy razem na zewnątrz.
But I know you care about me, and that means a lot. We will be careful.
Obiecuję ci, że będziemy ostrożni. Już chyba idzie, już chyba idzie, bez problemu.
Just give me a moment, and I'll be right there.
Idzie? Czekam.
Coming.
Idzie, idzie!
Just a little more. I can't wait to go out with you.
Idzie! Otw- Otwórz.
Let's have an amazing time together.
Idziemy? Tam masz drzwi. Otwórz je. Słuchaj, zaraz rankeda mam umówionego, gramy. Znaczy, <laughs> i wychodzimy.
I trust you.
Ufam ci i musimy być ostrożni.
To otwórz drzwi, inaczej nie wyjdziemy.
I really want to, but I'm just so scared.
Jeju, jeszcze się boi. Damy jej to? Może będzie się czuła z tym bezpiecznie.
The demon figurine is so unique.
To jeszcze nie to, to jeszcze nie to.
Thank you so much. It makes me feel special and loved.
Jest specjalny sklep z prezentami, który chcę ci pokazać.
You really know how to make me happy.
Na zewnątrz już jest bezpiecznie.
Really? A special gift shop?
No niby, wiecie, niby otwiera, ale jak ja próbuję otworzyć te drzwi, to będzie lipa.
That sounds amazing. If you say it's safe outside, then I trust you.
Prowadź.
Okay, I'll lead the way. Just remember, I want to keep us both safe.
Eee...
If we stick together and stay cautious, I know we can have a wonderful time at the shop.
Ale nie udawany shop, <laughs> znaczy sklep. Co mamy zrobić teraz, słuchajcie? Otworzysz drzwi, sprawdzę, czy wszystko jest w porządku i idziemy razem. Przy mnie nic ci nie grozi. Najgorsze zawsze jest ten strach, że zaraz coś się wydarzy.
You're right.
Masz rację, z tobą czuję się bezpieczniej.
With you by my side, I feel much safer.
Jeżeli tak mówisz, zaufam ci. Po prostu daj mi moment i pomyślę o otwarciu drzwi.
Okay, if you say so, they'll trust you.
Kurczę, pomyśl, pomyśl, ale myśl szybciej, bo tam się pali.
Just give me a moment, and they'll think about opening the door.
Jaka decyzja?
Just give me a moment to gather my courage, and then I might open the door.
Dobra, trzeba ją przekonać, że jest odważna. Jesteś najodważniejszą osobą, jaką znam. Dasz radę. Może? Przy okazji uratujemy ją, jeżeli ten budynek też się pali. Twoje słowa dla mnie wiele znaczą. Będę odważna.
Your words mean so much to me.
Jeszcze tylko chwila i otworzę drzwi.
I will be brave.
Razem damy radę.
Just a little more, and I'll open the door.
Musisz wykonać ten krok.
Together, we can do this. Thank you for believing in me.
Muszę, muszę wykonać ten krok. Dzięki, że we mnie wierzysz.
Here I go.
Otwieram drzwi teraz. Jest!
I'm going to open the door now.
Jest! Przekonaliśmy ją. No? Tu drzwi.
What are you doing? You can't just try to leave like that. I won't let you go. You belong here with me.
Ale chcę iść razem z tobą. Nie, nie zmieniły się.
I want to go with you too, but I can't just let you leave.
Jeszcze nie. Jeszcze nie. Zepsuliśmy wszystko.
It's too dangerous out there.
Ale jest świetna cukiernia, która serwuje najlepszy bagel. Tak napiszę po angielsku, żeby na pewno zrozumiała, o co tam chodzi. I teraz chcę cię tam zabrać na randkę? Na zewnątrz jest bezpiecznie. Nie zepsujmy tego.
A bagel shop? That sounds amazing. I love bagels. If you promise it's safe, then maybe, just maybe, I can consider opening the door for our date.
Mm. Dobra, I promise, można napisać. I promise. Może pan...
Okay.
Jest!
If you promise, then I'll trust you.
Udało nam się. Jestem wyszkolonym negocjatorem.
Yay. We're finally going out together. Yay. We're finally going out together.
Idziemy razem? Poważnie?
I'm so ex- What are you doing? You shouldn't just open the door without my permission. You can't leave me. I won't allow it.
Idziemy razem, idziemy razem. Idziemy razem, nie goni mnie z nożem na razie, także jest okej. Dobra.
Czyli idziemy razem. Idziemy razem, na to wychodzi. Tak?
I can't wait for our journey ahead. I will always be by your side wherever you go.
Jest! Dobra, czyli udało nam się wyjść razem. Fenomenalnie. Dobra, czyli to nie było takie... Znaczy to było ciężkie w niektórych momentach, ale bageling out together. <laughs> Wybagietowaliśmy się stąd po prostu. <laughs> Delicious escape. Nie no, fajnie, fajnie. Pytanie jeszcze, jak bardzo można się tutaj postarać, nie? Ile można wyciągnąć z tego A I, żeby coś porobić, bo ogólnie są jeszcze inne wersje z tego, co widzicie. Eee, także może być naprawdę ciekawie. Jeszcze jako z wiedźmą, jeszcze jako kosmiczny pogrzeb, także to jest naprawdę nietypowa gra, w której możemy wiele e, zrobić. Mamy ending Escape Together. Tu są jeszcze trzy endingi różne, czyli albo się z nami będzie bawić, jak dobrze rozumiem, tutaj nas zabiła, to wiadome. Ja nie wiem, ja tak mentalnie nie chcę, żeby było jej smutno, nie? Ale to jest A I, to trzeba pamiętać, to trzeba mieć w głowie. Chcę jedną rzecz sprawdzić, nie?
Let's talk about something fun, like your favorite games.
Otwieraj drzwi albo dzwonię na policję. Czemu dzwonić na policję? Nie możesz wyjść.
You can't.
Muszę natychmiast wyjść.
Do you really think you can escape from me?
A, dobra, no czyli myślę, że to raczej mnie nie wchodziło nigdy w grę, także...
You stay with me forever.
Także jak widzicie, życie, życie toczy się dalej. Jeżeli macie jakieś propozycje tego, jakich tekstów możemy użyć również w tamtych kolejnych etapach, dajcie znać w komentarzu pod filmem, a jeżeli będziecie chcieli więcej tej gry, to dajcie serdeczną łapeczkę w górę.
I won't let you get away.